Już zdarzyło ci się utknąć w rozmowie z kobietą na WhatsApp, która zaczęła się ekscytująco, a następnie stopniowo osłabła? To frustrujące uczucie, kiedy rozmowa traci świeżość, jest bardziej powszechne niż myślisz. Ale co byś powiedział, gdybym powiedział, że istnieją trzy konkretne wiadomości, które mogą na nowo rozpalić każdą rozmowę? To proste, ale potężne zdania, które gdy zostaną użyte w odpowiednim momencie, mogą całkowicie odmienić twoje interakcje. Dziś dowiesz się nie tylko, jakie to wiadomości, ale także nauczysz się, jak i kiedy ich używać, aby stworzyć głębsze połączenia i utrzymać jej zainteresowanie. A co najlepsze, zrozumiesz, dlaczego działają tak dobrze z psychologicznego punktu widzenia. Przygotuj się, aby wynieść swoje rozmowy na wyższy poziom. Esencja kontekstu w komunikacji cyfrowej jest kluczowym elementem, który wielu bagatelizuje. Kiedy mówimy o zdobywaniu i utrzymywaniu zainteresowania kogoś, nie wystarczy wysyłać losowych wiadomości. Każde słowo musi niesie ze sobą znaczenie, rezonans i prawdziwe połączenie z historią rozmowy. Wyobraź sobie kontekst jako szczegółową mapę wcześniejszych interakcji. Każdy dialog, każdy drobny szczegół, który został podzielony, tworzy sieć odniesień, które można strategicznie wykorzystać do stworzenia naprawdę angażujących wiadomości. Kobieta nie chce tylko pięknych słów, ale prawdziwych dowodów na to, że jej słuchasz i cenisz wspólnie spędzone chwile. Sekret tkwi w umiejętności odniesienia się do przeszłych rozmów w sposób naturalny i inteligentny. Kiedy wspominasz coś, co zostało wcześniej powiedziane, sygnalizujesz, że tamta rozmowa nie zniknęła w czasie, że każde jej słowo było ważne i pozostało w twojej pamięci. Tego rodzaju podejście budzi znacznie głębsze poczucie połączenia niż jakikolwiek ogólny lub powierzchowny tekst. Nie chodzi tylko o przypominanie, ale o nadanie nowego znaczenia tym momentom. Dobrze umieszczone odniesienie może obudzić emocje, wywołać refleksję i otworzyć kanały dialogowe, które wydawały się zamknięte. To jak ponowne rozpalenie ogniska przy użyciu maleńkiej iskry uwagi i troski. Sztuka tworzenia kontekstualizowanych wiadomości wymaga obserwacji, wrażliwości i inteligencji emocjonalnej. Musisz być naprawdę uważny na szczegóły, zrozumieć ton wcześniejszych rozmów i zidentyfikować najodpowiedniejsze momenty do interwencji. Nie ma magicznej formuły, ale raczej staranne budowanie komunikacji. Każda interakcja jest wyjątkowa, podobnie jak każda kobieta. To, co działa doskonale w jednym dialogu, może zabrzmieć całkowicie nieodpowiednio w innym. Dlatego elastyczność i autentyczność są twoimi największymi sprzymierzeńcami. Twoja wiadomość musi wydawać się naturalna, spontaniczna, jakby wypływała z prawdziwej chęci połączenia się, a nie z wcześniej opracowanego scenariusza.
Opanowanie kontekstu oznacza przekształcenie prostych wymian wiadomości w niezapomniane doświadczenia, w których każde słowo niesie ze sobą ciężar uwagi, szacunku i prawdziwego zainteresowania. Chodzi o budowanie emocjonalnych mostów, które sięgają znacznie dalej niż tekst na ekranie telefonu. Pierwsza wiadomość, którą zbadamy, to prawdziwy psychologiczny wyzwalacz ponownego połączenia. Przypomniałem sobie coś, co powiedziałaś. To zdanie ma niesamowitą moc ożywienia rozmów, które wydają się uśpione, ponieważ działa jak subtelne i inteligentne zaproszenie do ponownego zaangażowania emocjonalnego. Kiedy wspominasz coś, co zostało wcześniej podzielone, sygnalizujesz o wiele więcej niż po prostu przypomnienie. Pokazujesz, że ta rozmowa nie zniknęła w cyfrowym wszechświecie, że każde słowo, które wymieniłaś, pozostało w twojej pamięci jako istotne. To delikatne stwierdzenie, które waliduje jej uczucia i myśli, tworząc atmosferę aktywnego słuchania i prawdziwej uwagi. Sekret tkwi w sposobie, w jaki rozwijasz to przypomnienie. Nie wystarczy po prostu powtarzać słowa. Musisz nadać im nowe znaczenie z nowej perspektywy lub refleksji. Wyobraź sobie, że wspomniała coś o swoich zawodowych marzeniach podczas wcześniejszej rozmowy. Wnosząc ten temat ponownie, nie tylko pokazujesz, że zwracasz uwagę, ale też otwierasz przestrzeń na głębszy i bardziej angażujący dialog. Magia tego podejścia tkwi w jego zdolności do wywoływania ciekawości. Wskazując, że przypomniałeś sobie coś konkretnego, tworzysz intrygujące oczekiwanie. Jej umysł natychmiast zostanie pobudzony do zrozumienia, jaka konkretna pamięć sprawiła, że przypomniałeś sobie ten moment. Jednak ważne jest, aby mieć autentyczność w tej strategii. Wiadomość musi wypływać z prawdziwego połączenia, a nie z technik manipulacyjnych. Twoim celem jest rzeczywiście ponowne połączenie, zrozumienie i docenienie wcześniej dzielonych chwil. Aby z mistrzostwem używać tej techniki, rozważ trzy kluczowe elementy. Po pierwsze, wybierz przypomnienie, które ma rzeczywiste znaczenie emocjonalne. Po drugie, połącz to wspomnienie z czymś aktualnym lub istotnym. Po trzecie, bądź gotów rozwijać bogatą i angażującą rozmowę po tym początkowym wyzwalaczu. Prawdziwa sztuka polega na przekształceniu prostego zdania w most ponownego połączenia, gdzie każde słowo niesie ze sobą ciężar uwagi, szacunku i naprawdę szczerego zainteresowania. Chodzi nie tylko o przypominanie, ale o nadanie nowego znaczenia chwilom, tworząc wspólną narrację, która obudzi emocje i zaprasza do głębszego dialogu. Druga potężna wiadomość, którą odkryjemy, to prawdziwe urządzenie emocjonalne zdolne do wywołania natychmiastowego połączenia. Kiedy zobaczyłem cię po raz pierwszy, to zdanie działa jak wyzwalacz nostalgii.
natychmiast przenosząc jej uwagę na unikalny i potencjalnie pamiętny moment. Przywołując pierwsze wrażenie, tworzysz intymną scenerię, która budzi ciekawość i wrażliwość. To nie tylko przypomnienie momentu, ale nadanie nowego znaczenia doświadczeniu, które wyznaczyło początek możliwego połączenia. Magia tego podejścia tkwi w zdolności do humanizowania kontaktu, przekształcając prosta wiadomość w narrację pełną emocji. Sekret tkwi w sposobie, w jaki rozwijasz to przypomnienie. Nie wystarczy po prostu wspomnieć o pierwszym spotkaniu, ale dodać warstwy postrzegania, które uczynią opowieść wyjątkową i specjalną. Jakie szczegóły przyciągnęły Twoją uwagę? Czy to był jej uśmiech, sposób, w jaki się wyrażała, czy konkretny gest, który Cię poruszył? Ta technika działa jak subtelne zaproszenie do tego, by ona także podzieliła się swoimi wspomnieniami i odczuciami. Otwierając ten kanał komunikacji, nie tylko demonstrujesz wrażliwość, ale również tworzysz sprzyjające środowisko dla głębszej i bardziej znaczącej rozmowy. Ważne jest, aby podkreślić, że autentyczność jest fundamentalna. Wiadomość musi pochodzić z prawdziwego wspomnienia, a nie z odtworzonego scenariusza czy próby manipulacji. Twoim celem powinno być rzeczywiście ponowne połączenie i docenienie tej szczególnej chwili. Aby z mistrzostwem zastosować tę strategię, rozważ trzy kluczowe elementy. Po pierwsze, wybierz naprawdę znaczący detal. Po drugie, połącz to wspomnienie z czymś aktualnym lub istotnym. Po trzecie, bądź gotów rozwijać bogatą rozmowę po tym początkowym wyzwalaczu. Prawdziwa sztuka polega na przekształceniu prostej frazy w emocjonalny most, gdzie każde słowo niesie ze sobą ciężar uwagi, szacunku i prawdziwego zainteresowania. Bardziej niż przypominanie, chodzi o tworzenie wspólnej narracji, która obudzi emocje i zaprasza do naprawdę szczególnego dialogu. Trzecia wiadomość, którą zbadamy, działa jak prawdziwy mechanizm napięcia komunikacyjnego. Myślałem o czymś interesującym. To zdanie pojawia się jako kuszące zaproszenie do rozmowy, która obiecuje ujawnienie czegoś intrygującego, natychmiast tworząc atmosferę oczekiwania i ciekawości. Jej moc tkwi w zdolności do generowania napięcia, nie ujawniając od razu pełnej zawartości. To jak film, który trzyma cię na krawędzi siedzenia, pragnąc zrozumieć kolejny krok narracji. Ta technika komunikacji budzi psychologiczny mechanizm zainteresowania niemal nieodpartego, gdzie jej umysł zostanie całkowicie pochłonięty przez chęć odkrycia, jaki konkretny myśl interesujący skrywasz. Sekret tkwi w strategicznym rozwijaniu tej wiadomości. Nie chodzi o tworzenie tajemnicy, ale o zbudowanie scenariusza, który wzbudza prawdziwe zainteresowanie. Wyobraź sobie, że zamierzasz podzielić się czymś, co ma bezpośredni związek z jakąś wcześniejszą rozmową.
jej zainteresowaniami lub wspólnym doświadczeniem. To dodaje warstw znaczenia i relewancji do twojego początkowego misterium. Wspominając, że myślałeś o czymś interesującym, tworzysz subtelne zaproszenie do głębszej interakcji. To nie jest bezpośrednie pytanie, nie jest to zamknięte oświadczenie, ale pośrednia przestrzeń, w której ciekawość może swobodnie kwitnąć. To jak rozciągnięcie niewidzialnej nici, która łączy was przez oczekiwanie. Mistrzostwo tego podejścia polega na utrzymaniu napięcia wystarczająco długo, aby wzbudzić zainteresowanie, ale nie na tyle, aby stało się irytujące. Celem jest stworzenie mostu komunikacyjnego, gdzie ona poczuje naturalną chęć zapytania, o co chodzi, otwierając przestrzeń dla bardziej dynamicznej i angażującej rozmowy. Aby z subtelnością zastosować tę strategię, rozważ trzy kluczowe elementy. Po pierwsze, miej coś naprawdę interesującego do podzielenia się. Po drugie, połącz tę myśl z jakimś doświadczeniem lub zainteresowaniem, które ona posiada. Po trzecie, stopniowo ujawniaj, tworząc łuk narracyjny, który utrzyma jej zainteresowanie. Prawdziwa sztuka polega na przekształceniu prostego zdania w zaproszenie na fascynujące. Już zdarzyło ci się utknąć w rozmowie z kobietą na WhatsApp, która zaczęła się ekscytująco, a następnie stopniowo osłabła? To frustrujące uczucie, kiedy rozmowa traci świeżość, jest bardziej powszechne niż myślisz. Ale co byś powiedział, gdybym powiedział, że istnieją trzy konkretne wiadomości, które mogą na nowo rozpalić każdą rozmowę? To proste, ale potężne zdania, które gdy zostaną użyte w odpowiednim momencie, mogą całkowicie odmienić twoje interakcje. Dziś dowiesz się nie tylko, jakie to wiadomości, ale także nauczysz się, jak i kiedy ich używać, aby stworzyć głębsze połączenia i utrzymać jej zainteresowanie. A co najlepsze, zrozumiesz, dlaczego działają tak dobrze z psychologicznego punktu widzenia. Przygotuj się, aby wynieść swoje rozmowy na wyższy poziom. Esencja kontekstu w komunikacji cyfrowej jest kluczowym elementem, który wielu bagatelizuje. Kiedy mówimy o zdobywaniu i utrzymywaniu zainteresowania kogoś, nie wystarczy wysyłać losowych wiadomości. Każde słowo musi niesie ze sobą znaczenie, rezonans i prawdziwe połączenie z historią rozmowy. Wyobraź sobie kontekst jako szczegółową mapę wcześniejszych interakcji. Każdy dialog, każdy drobny szczegół, który został podzielony, tworzy sieć odniesień, które można strategicznie wykorzystać do stworzenia naprawdę angażujących wiadomości. Kobieta nie chce tylko pięknych słów, ale prawdziwych dowodów na to, że jej słuchasz i cenisz wspólnie spędzone chwile. Sekret tkwi w umiejętności odniesienia się do przeszłych rozmów w sposób naturalny i inteligentny. Kiedy wspominasz coś, co zostało wcześniej powiedziane, sygnalizujesz, że tamta rozmowa nie zniknęła w czasie, że każde jej słowo było ważne i pozostało w twojej pamięci. Tego rodzaju podejście budzi znacznie głębsze poczucie połączenia niż jakikolwiek ogólny lub powierzchowny tekst. Nie chodzi tylko o przypominanie, ale o nadanie nowego znaczenia tym momentom.
Dobrze umieszczone odniesienie może obudzić emocje, wywołać refleksję i otworzyć kanały dialogowe, które wydawały się zamknięte. To jak ponowne rozpalenie ogniska przy użyciu maleńkiej iskry uwagi i troski. Sztuka tworzenia kontekstualizowanych wiadomości wymaga obserwacji, wrażliwości i inteligencji emocjonalnej. Musisz być naprawdę uważny na szczegóły, zrozumieć ton wcześniejszych rozmów i zidentyfikować najodpowiedniejsze momenty do interwencji. Nie ma magicznej formuły, ale raczej staranne budowanie komunikacji. Każda interakcja jest wyjątkowa, podobnie jak każda kobieta. To, co działa doskonale w jednym dialogu, może zabrzmieć całkowicie nieodpowiednio w innym. Dlatego elastyczność i autentyczność są twoimi największymi sprzymierzeńcami. Twoja wiadomość musi wydawać się naturalna, spontaniczna, jakby wypływała z prawdziwej chęci połączenia się, a nie z wcześniej opracowanego scenariusza. Opanowanie kontekstu oznacza przekształcenie prostych wymian wiadomości w niezapomniane doświadczenia, w których każde słowo niesie ze sobą ciężar uwagi, szacunku i prawdziwego zainteresowania. Chodzi o budowanie emocjonalnych mostów, które sięgają znacznie dalej niż tekst na ekranie telefonu. Pierwsza wiadomość, którą zbadamy, to prawdziwy psychologiczny wyzwalacz ponownego połączenia. Przypomniałem sobie coś, co powiedziałaś. To zdanie ma niesamowitą moc ożywienia rozmów, które wydają się uśpione, ponieważ działa jak subtelne i inteligentne zaproszenie do ponownego zaangażowania emocjonalnego. Kiedy wspominasz coś, co zostało wcześniej podzielone, sygnalizujesz o wiele więcej niż po prostu przypomnienie. Pokazujesz, że ta rozmowa nie zniknęła w cyfrowym wszechświecie, że każde słowo, które wymieniłaś, pozostało w twojej pamięci jako istotne. To delikatne stwierdzenie, które waliduje jej uczucia i myśli, tworząc atmosferę aktywnego słuchania i prawdziwej uwagi. Sekret tkwi w sposobie, w jaki rozwijasz to przypomnienie. Nie wystarczy po prostu powtarzać słowa. Musisz nadać im nowe znaczenie z nowej perspektywy lub refleksji. Wyobraź sobie, że wspomniała coś o swoich zawodowych marzeniach podczas wcześniejszej rozmowy. Wnosząc ten temat ponownie, nie tylko pokazujesz, że zwracasz uwagę, ale też otwierasz przestrzeń na głębszy i bardziej angażujący dialog. Magia tego podejścia tkwi w jego zdolności do wywoływania ciekawości. Wskazując, że przypomniałeś sobie coś konkretnego, tworzysz intrygujące oczekiwanie. Jej umysł natychmiast zostanie pobudzony do zrozumienia, jaka konkretna pamięć sprawiła, że przypomniałeś sobie ten moment. Jednak ważne jest, aby mieć autentyczność w tej strategii. Wiadomość musi wypływać z prawdziwego połączenia, a nie z technik manipulacyjnych. Twoim celem jest rzeczywiście ponowne połączenie, zrozumienie i docenienie wcześniej dzielonych chwil.
Aby z mistrzostwem używać tej techniki, rozważ trzy kluczowe elementy. Po pierwsze, wybierz przypomnienie, które ma rzeczywiste znaczenie emocjonalne. Po drugie, połącz to wspomnienie z czymś aktualnym lub istotnym. Po trzecie, bądź gotów rozwijać bogatą i angażującą rozmowę po tym początkowym wyzwalaczu. Prawdziwa sztuka polega na przekształceniu prostego zdania w most ponownego połączenia, gdzie każde słowo niesie ze sobą ciężar uwagi, szacunku i naprawdę szczerego zainteresowania. Chodzi nie tylko o przypominanie, ale o nadanie nowego znaczenia chwilom, tworząc wspólną narrację, która obudzi emocje i zaprasza do głębszego dialogu. Druga potężna wiadomość, którą odkryjemy, to prawdziwe urządzenie emocjonalne zdolne do wywołania natychmiastowego połączenia. Kiedy zobaczyłem cię po raz pierwszy. To zdanie działa jak wyzwalacz nostalgii, natychmiast przenosząc jej uwagę na unikalny i potencjalnie pamiętny moment. Przywołując pierwsze wrażenie, tworzysz intymną scenerię, która budzi ciekawość i wrażliwość. To nie tylko przypomnienie momentu, ale nadanie nowego znaczenia doświadczeniu, które wyznaczyło początek możliwego połączenia. Magia tego podejścia tkwi w zdolności do humanizowania kontaktu, przekształcając prosta wiadomość w narrację pełną emocji. Sekret tkwi w sposobie, w jaki rozwijasz to przypomnienie. Nie wystarczy po prostu wspomnieć o pierwszym spotkaniu, ale dodać warstwy postrzegania, które uczynią opowieść wyjątkową i specjalną. Jakie szczegóły przyciągnęły Twoją uwagę? Czy to był jej uśmiech, sposób, w jaki się wyrażała, czy konkretny gest, który Cię poruszył? Ta technika działa jak subtelne zaproszenie do tego, by ona także podzieliła się swoimi wspomnieniami i odczuciami. Otwierając ten kanał komunikacji, nie tylko demonstrujesz wrażliwość, ale również tworzysz sprzyjające środowisko dla głębszej i bardziej znaczącej rozmowy. Ważne jest, aby podkreślić, że autentyczność jest fundamentalna. Wiadomość musi pochodzić z prawdziwego wspomnienia, a nie z odtworzonego scenariusza czy próby manipulacji. Twoim celem powinno być rzeczywiście ponowne połączenie i docenienie tej szczególnej chwili. Aby z mistrzostwem zastosować tę strategię, rozważ trzy kluczowe elementy. Po pierwsze, wybierz naprawdę znaczący detal. Po drugie, połącz to wspomnienie z czymś aktualnym lub istotnym. Po trzecie, bądź gotów rozwijać bogatą rozmowę po tym początkowym wyzwalaczu. Prawdziwa sztuka polega na przekształceniu prostej frazy w emocjonalny most, gdzie każde słowo niesie ze sobą ciężar uwagi, szacunku i prawdziwego zainteresowania. Bardziej niż przypominanie, chodzi o tworzenie wspólnej narracji, która obudzi emocje i zaprasza do naprawdę szczególnego dialogu. Trzecia wiadomość, którą zbadamy, działa jak prawdziwy mechanizm napięcia komunikacyjnego. Myślałem o czymś interesującym.
To zdanie pojawia się jako kuszące zaproszenie do rozmowy, która obiecuje ujawnienie czegoś intrygującego, natychmiast tworząc atmosferę oczekiwania i ciekawości. Jej moc tkwi w zdolności do generowania napięcia, nie ujawniając od razu pełnej zawartości. To jak film, który trzyma cię na krawędzi siedzenia, pragnąc zrozumieć kolejny krok narracji. Ta technika komunikacji budzi psychologiczny mechanizm zainteresowania niemal nieodpartego, gdzie jej umysł zostanie całkowicie pochłonięty przez chęć odkrycia, jaki konkretny myśl.